Na kanale, na którym możesz czerpać motywację, inspirację, możesz transformować swoje, swoje życie totalnie, absolutnie. I w tytule wyświetla się, jak odmienić swoje życie. Każdego dnia dzielę się moimi takimi fajnymi narzędziami, które dosłownie mnie fascynują, które bym chciała, żeby były w szkole już dla przesłaniem, ponieważ do, jeśli tego nie wiesz, tak, i usłyszysz to po raz pierwszy, to możesz dzięki temu, dzięki tej wiedzy zwiększyć swoją świadomość, w jakim stopniu u ciebie to funkcjonuje, w jakim stopniu ci to służy, a w jakim ci to szkodzi. I dzięki tej wiedzy, dzięki tej świadomości będziesz mogła, jeśli potrzebujesz, co tym zarządzić. Jestem absolwentką studiów o kierunku zarządzania zasobami ludzkimi i pamiętam taki przedmiot zarządzanie właśnie zasobami ludzkimi, zarządzanie zmianą i dalej. I pamiętam Peter Drucker, Peter Drucker, autor właśnie książek na temat ludzkiego potencjału, zarządzania nim, tak? Takie cudne zdanie powiedział, że możesz zarządzać tylko tym, czego jesteś świadoma, świadomy. Możesz zarządzać tylko tym, z czego zdajesz sobie sprawę. Jeśli z czegoś nie zdajesz sobie sprawy, jest to w sferze nieuświadomionej u ciebie, to nie możesz po prostu nic z tym zrobić, nic z tym nie robisz. O, nic z tym nie robisz świadomie, tak? I e, pójdę o krok dalej i przypomnę, że w książce Kawa z Bogiem, Kawa z Bogiem, kto jeszcze nie ma, to na w w w kropka dorota ozog kropka p l bądź w sieci Księgarni Nowa jest dostępna Kawa z Bogiem, a w niej zamieszczone przeze mnie, bo jest to moja książka, zamieszczone przeze mnie zdanie niemieckiego psychiatry Karola Gustawa Junga. Dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie to kierowało twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. Jeszcze raz. Dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie to kierowało twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. I teraz to, czym się chcę podzielić, jest po to, żeby każdy z nas zadał sobie pytanie, jak to jest u mnie, bo to jest co? Uświadomienie sobie. Dla mnie to miało wielkie, wielkie znaczenie i wpłynęło bardzo e, na to, co się działo później, pozytywnie. A było to dokładnie to, że Jeśli przez dłuższy czas, dni, tygodnie, miesiące, lata, praktykujesz, nawet nieświadomie, toksyczne myślenie, niewiarę w siebie, podkopywanie swoich, swojej wartości, e, celebrowanie porażek, e, deprecjonowanie sukcesów, e, postrzeganie siebie. Wiecie, co mam tu na myśli, tak? Jeśli praktykujesz przez dłuższy czas myśli, które czy pozytywne, czy negatywne, zawsze wywołują adekwatne do tego emocje w ciele. Emo- wiemy, myśli wpływają na emocje, wywołują emocje, emocje wywołują zachowania. Zachowania wywołują to, co robimy, co się dzieje w naszym życiu, tak? Na co się odważamy, czy się nie odważamy, czy jesteśmy proaktywni, czy jesteśmy bierni, czy unikamy, czy, czy wręcz e, mamy postawę em, nastawioną na kreowanie. I jeśli praktykujesz myśli, które wywołują dane emocje, a załóżmy, że to niezbyt było budujące, przez dłuższy czas, to ciało jest, uwaga, co? Do nich przyzwyczajone i co? Od nich uzależnione. Ile ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy, ile ludzi o tym nie wie. Czy ty o tym wiedziałaś? Ja gdy się o tym dowiedziałam, to byłam w szoku, e, byłam wkurzona, jednocześnie z jednej strony byłam wkurzona, że dlaczego dopiero się o tym dowiaduję, a z drugiej wstąpiła we mnie radość, nadzieja i wdzięczność, że się o tym dowiaduję. Bo wiele ludzi, ludzi umrze, nie wiedząc o tym. I teraz, co jest w tym takie najbardziej istotne? Że ciało uzależnia się od danych emocji, gdy dostaje je przez, gdy, gdy są w nim przez dłuższy czas, jak narkoman. Czyli do czego zmierzam? Że jeśli dzisiaj nawet oglądasz już tę transmisję, już jak odmienić swoje życie, do ciebie przemawia, cię intryguje, już chcesz coś zmienić, masz tę wolę, czy, czy pragnienie, czy ochotę, tak?
To przy tej wiedzy, bo bez niej będzie to nieświadome, że ciało będzie cię wołało do poprzedniego stanu. Będzie ci podpowiadać, że jest zmęczone, że cię boli i tak, i tak dalej, i tak dalej. Będzie się domagać poprzednich emocji. Dopóki nie będziesz tego świadoma, będziesz te, się temu prawdopodobnie poddawać, ulegać i będziesz nazywać to swoim losem. Gdy wiesz, że tak się dzieje, że taki jest proces, że to jest proces chemiczny w twoim ciele, to możesz co? Idąc za Peterem Druckerem, tym zarządzać. Czyli wiedza, świadomość pozwoli ci wytrwać, pozwoli ci e, też, świadomość pozwoli ci wręcz stymulować się do pozytywnych myśli, tym bardziej, że o tym wiesz, tym bardziej, że o tym wiem, że ciało mnie woła do poprzednich emocji, to tym bardziej ja wiem, że to ja tutaj decyduję, to ja o tym decyduję, to ja rządzę tym, a nie to rządzi mną. Więc co robię? Stymuluję się do myśli, które wywołają, pomimo chęci poddania się temu, tak, negatywnemu myśleniu i tym emocjom, stymuluję się tym bardziej do pozytywnych myśli. Praktykowanie wdzięczności jest czymś, co absolutnie buduje nowy nawyk myślowy, no, wywołuje nowe emocje e, i absolutnie e, pozwala, e, przy, przy, nie, nie, nie chcę powiedzieć przetrwać, ale przekształcić e, się, przetransformować, mm, przejść ten proces, żeby przejść na drugą stronę mocy. Mam nadzieję, że to, co tutaj wybrzmiało, jest dla Ciebie dobre, wartościowe, potrzebne e, i że, mm, że podzielisz się tym w swoim otoczeniu. Podaj to dalej. Może w Twoim otoczeniu są osoby, które potrzebują to usłyszeć, by uczynić nieuświadomione świadomym u siebie. Trzymajcie się mocno. A kto ma ochotę o tym porozmawiać, zapraszam do kontaktu oczywiście.